Pierwszego marca oddajemy cześć żołnierzom. Z tej okazji w niedzielne południe zorganizowano bieg pamięci żołnierzy wyklętych tropem wilczym.
Dzisiaj w Zawierciu jest bieg pamięci żołnierzy wyklętych tropem wilczym. Walczymy z tym takim przekonaniem, że po prostu żołnierze wyklęci byli bandytami, bo to było przez lata wpajane młodym ludziom i po prostu trzeba się tego pozbyć, bo ci ludzie po prostu walczyli o naszą niepodległość, tak, o naszą wolność. Przez lata to, że oni walczyli o Polskę, było fałszowane. Byli przedstawieni w świetle dnia codziennego jako bandyci, ktoś, kto jest po prostu zły, niedobry i po prostu ówczesna władza chciała ich przekreślić, skreślić, wymazać z kart pamięci. Dlatego są nazywani właśnie żołnierzami wyklętymi.
Drugi bieg w Zawierciu organizowany w ogóle i przez nas. W zeszłym roku biegło stu uczestników, w tym roku jest dwa razy większa liczba tych uczestników. Dodatkowo mamy pomiar czasu elektroniczny dla biegaczy, także jest w pełni profesjonalnie zorganizowana impreza. Jest piąty Pułk Chemiczny z Tarnowskich Gór, jest policja, straż pożarna, skauci, rekonstrukcje, żeby nie pominąć nikogo, jeszcze grupa Amonit, która też nas tutaj wspiera, stowarzyszenia też tutaj lokalne, patriotyczne, wolontariusze, nie chcę nikogo pominąć, ale jest naprawdę dużo tych ludzi.
Nie było ograniczeń wiekowych, także każdy mógł wziąć udział bez względu na to, jaką formę sam prezentuje, co zresztą często podkreślaliśmy, z tego względu, że jest to bieg symbol, czyli są osoby, które tutaj biegną, żeby faktycznie się sprawdzić i ten czas popatrzeć na niego, natomiast są też osoby takie, które biorą, biorą tutaj udział tylko i wyłącznie dla oddania hołdu wyklętym i dla uczczenia tego dnia Narodowego Święta Pamięci, Narodowego Święta Żołnierzy Wyklętych, który obchodzimy pierwszego marca.
Uroczystości odbywały się w różnych lokalizacjach. Na parkingu przed Miejskim Ośrodkiem Kultury zorganizowano wystawę sprzętu wojskowego. Stamtąd również wystartowali biegacze. Przy ulicy Dmowskiego usytuowano metę biegu, zaś hołd żołnierzom wyklętym oddano pod pomnikiem ofiar hitleryzmu i stalinizmu. Tam także nagrodzono zwycięzców biegu.
Myślę, że kwestia upamiętnienia żołnierzy wyklętych jest bardzo ważna. W dodatku łączymy zdrowy tryb życia właśnie z upamiętnieniem historii, z pokazaniem tego, tej pamięci o ofiarach. Około dwustu osób wzięło udział. Myślę, że połowa na pewno dlatego, żeby upamiętnić żołnierzy wyklętych, a część na pewno sportowo. Widzimy tutaj wielu zawodników, którzy już profesjonalnie biegają w różnych klubach, więc na pewno sportowo dziesięć kilometrów to też jest trasa dość wymagająca.
Jesteśmy z Żarnowca, prowadzimy sami rekonstrukcję. W planach mamy założenie stowarzyszenia, ale to dopiero w przyszłości.
Ja mam na sobie mundur, typowy mundur wykorzystywany przez wojska polskie w latach trzydziestych dziewiątych. Później te mundury właśnie były używane też między innymi właśnie przez polską partyzantkę, która walczyła z Sowietami. Jest to płaszcz sukienny wzór trzydzieści sześć. Tutaj koleżanka ma rekonstrukcję sanitariuszki z tego okresu. Jest to mundur niemiecki, zdobyczny. No i oczywiście klasycznie orzełek wzór trzydzieści sześć z tamtego okresu, taki nasz symbol walki.
To wydarzenie potwierdza, że oddawać hołd zasłużonym można w różnorodny sposób.